Siema, siema, toomajRC, zapraszam Was na mój pożegnalny filmik z Traxxasem Revo, bardzo zmodyfikowanym i jednocześnie taką recenzją tego zmodyfikowanego właśnie modelu. Nie można tej mojej recenzji, tego co, co będę tutaj mówił, odnosić bezpośrednio do wersji takiej seryjnej prosto z pudełka. Siłą rzeczy, no to jest sprzęt, który ma mm, inne właściwości i jezdne, i ma inny napęd, jeździ w inny sposób, inne koła. Jakby tu jest szereg modyfikacji. Jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie, jakie modyfikacje tutaj zrobiłem, no to zapraszam Was, od, odnoszę, odniosę Was tutaj do, do poprzednich materiałów, gdzie wszystko zostało powiedziane, opisane. A niemniej baza jest Traxxasem Revo i mogę się na ten temat troszeczkę wypowiedzieć. Część będzie się powtarzała z materiałów. Jeżeli oglądaliście serię materiałów moich zjazd o, o tym wózku, no to już część wiecie, część trochę mojej opinii znacie, no ale gdzieś dla kogoś, kto może trafia dopiero teraz na ten materiał, może to być coś przydatnego. A więc zaczynając od zewnętrznej części, jeżeli chodzi o, o karoserię, jeżeli chodzi o, o koła i o jakby wszystko, co z zewnątrz mamy i widoczne, i zostało przetestowane pod kątem wytrzymałościowym przeze mnie, to tutaj jestem bardzo zadowolony. Ta karoseria, która ma te zabezpieczenia i karoseria, która jest demontowana w, w szybki sposób, można, można zdjąć ją, zdejmować ją jedną, jedną ręką. Tutaj mamy to zabezpieczenie i możemy szybko tą budę, budę ściągać. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, zdecydowanie na plus dla Traxxasa. Minus taki, że przy mocniejszych glebach potrafi się wypiąć z tego przedniego zaczepu, trzeba wtedy to poprawić, ale no nie jest to większy, większy kłopot. Wszystko, generalnie wszystko wytrzymało. Tylne skrzydło też, też wytrzymało. Wahacze nie zostały uszkodzone, poza tym, że warto zrobić, znajdziecie sobie na moim, na moim kanale filmik dotyczący osadzenia aluminiowych gwintów, wróć, mosiężnych, <laughs> tak, gwintów w wahaczach, tak żeby nie wypruwać razem z tych wahaczy śrub razem z, z, z tworzywem, bo to jest coś, co warto, warto zrobić. No to wszystko tutaj wytrzymało. Przedni, przedni zderzak, wiadomo, Traxxas słynie z tych takich bardzo plastycznych, elastycznych materiałów, które niosą za sobą ogromną wytrzymałość. Zderzak wszystko, wszystko zniósł.
Zawieszenie tutaj jest zmienione od ProRevo, to mogę bardzo Wam polecić, to zawieszenie od, od ProRevo, od Marcina, ponieważ ono jest punktem wyjścia też do zwiększenia wytrzymałości. Zobaczcie sobie, jak ten sprzęcik wygląda. Zdejmę tą budę, będzie mi łatwiej tutaj operować, jak on wygląda sobie spod spodu. Poza tym, że no wiadomo, ślady użytkowania tutaj na tych najniżej, najniżej położonych elementach są, no to, to tutaj wszystko jest jak najbardziej ok. No wiadomo, gdzieś tam od wilgoci, od wody troszkę te śrubki tutaj rudej zaznały, ale tak poza tym, no to wszystko, wszystko tutaj jest ok. Dodam tylko, że ten sprzęt no już za chwilkę, że tak powiem, pojedzie do nowego właściciela, także on został gruntownie, naprawdę gruntownie przeserwisowany. Nie lubię sprzedawać modeli w takim stanie nie najlepszym, powiedzmy niepewnym technicznie. Nawet jeżeli się gdzieś tam by tak robiło i, i gdzieś tam o tym napomknie, no to mogą być jakieś takie niespodzianki. Także wszystko, co można w takim racjonalnym zakresie zrobić, no to, to tutaj wszystko zostało, zostało zrobione, czyli przy okazji też będę mógł Wam powiedzieć o takiej prawdziwej wytrzymałości tego, tego sprzętu, bo wiem, co zostało zrobione i co wymagało już jakiejś tam wymiany po tych jazdach, gdzie wiele z tych jazd zostało uwiecznionych na, na, na filmach. Myślę, że gdzieś tak no może po, połowa e, albo czterdzieści, czterdzieści procent tych jazd e, było, było na, na, na filmikach. To po tym wszystkim takim, po takim całym ubłoceniu, jeżdżeniu no w różnych, w różnych warunkach i na końcu tej, tej sesji na, na plaży, no serwis przydał się temu, temu modelowi. Został tak naprawdę rozebrany, no może nie na części pierwsze, nie do co, co do jednej śrubeczki, ale jednak, ale jednak mocno został rozebrany. Na tyle mocno, żeby wszystkie łożyska wymienić i w tym wózku zostały wymienione wszystkie, wszystkie łożyska oraz wszystkie jakieś takie części mechaniczne, które sprawiały wrażenie już albo mocniej zużytych, albo po prostu gdzieś tam jakieś ślady, jakieś ślady uszkodzeń były, były widoczne. I koszt takiej operacji, nie licząc pracy, czyli czasu poświęconego na to i pracy, ewentualnie gdyby to był, gdybyście dali taki wózek do serwisu, że tak powiem, zewnętrznego, koszt wszystkich części, tych łożysk i części wykorzystanych do, no w cudzysłowie też odnowienia, powiedzmy, tego, tego sprzętu, no to wyniósł ponad sześćset złotych.
Dużo czy mało, no to sami, sami jakby zdecydujcie, natomiast tutaj między innymi do tych części też trzeba zaliczyć na przykład, żebyście wzięli pod uwagę, że zostały wymienione wszystkie kubki, także jakbyście tutaj zobaczyli sobie, już patrzę, czy to, czy to widać, tak widać teraz tutaj, zobaczcie, na stopień zużycia tych kubków to jest zerowy, no bo on po tym serwisie jeszcze w ogóle nie jeździł, także wszystkie cztery kubki, przód i tył, one są nowe, w większości założone nowe jakieś takie elementy, jak na przykład te osłony takie tutaj gumowe, które są bardzo fajnym, bardzo fajnym rozwiązaniem, gdzieś tam chroniącym, chroniącym te elementy przed dostawaniem się syfu do środka. Więc no, to taka, to taka, taka dygresja, ale też jakby element taki już z życia, z życia wzięty i no, mówiący o tym, powiedzmy, jak ten sprzęt się sprawuje. Poza takimi, wszystkie te rzeczy mogę nazwać takimi eksploatacyjnymi. Tutaj nic nie strzeliło takiego, po prostu żaden element nie kojarzę, żeby coś pękło, złamało się, żebym coś tutaj faktycznie takiego, takiego uszkodził. Także to są, to, to wszystko były takie eksploatacyjne. Oczywiście jakość tych materiałów, jak kubki, one się różnią między firmami, między powiedzmy też gamą, półką modeli zawodniczych, a takich R T R-owych. No generalnie w zawodniczych widzę już, że one są dużo, dużo naprawdę bardziej wytrzymałe, mocne. A tutaj w tych, w tych takich basherskich sprzętach, no to jednak jest to na, na niższym poziomie, ale jakby myślę, że wszystko tutaj w granicach, w granicach normy. Sprzęt mm, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy pod kątem konstrukcyjnym. No ma charakterystyczne, charakterystyczne to zawieszenie z tymi leżącymi amortyzatorami. To zawieszenie daje bardzo fajną charakterystykę jazdy, szczególnie jak nie ma podpiętych tych stabilizatorów, no to się tak fajnie ten model zachowuje, gnie, przechyla, fajnie pracuje to zawieszenie. Natomiast jeżeli chcemy sobie poprawić właściwości jezdne, no to zakładamy sobie, poza tym, że no, można założyć zawieszenie od ProRevo, które sprawi, że no, przestaną się łamać elementy przy skokach, bo to jest akurat tutaj coś, co należy wspomnieć, że model powiedzmy taki z pudła w serii, no to jak najbardziej nadaje się do jazdy, do jakichś tam delikatnych skoków, ale jak chcemy przesuwać tą granicę w stronę bardziej ekstremum, no to już trzeba się zainteresować właśnie zmianą, zmianą albo zawieszenia, albo no gdzieś tam wzmacnianiem innych elementów. Moim zdaniem najlepszą drogą jest po prostu zmiana tego, tego zawieszenia. I co trzeba, trzeba wziąć pod uwagę, na co się, na czego, czego od tego modelu po prostu oczekujecie.
Jeżeli chodzi o, o taki sprzęcik z pudła do jazdy, myślę, że bardzo przyjemny sprzęt. On ma wyjściowo, jeżeli chodzi o skręt, ma wyjściowo dwa serwa. Tutaj akurat już widzicie u mnie jedno, jedno mocniejsze serwo Savoxa, trzydziestopięciokilowe, całkiem szybkie, całkiem, całkiem mocne. Sprzęcik, który no, serwisowo myślę, że nie będzie wymagał od Was zbyt, zbyt wiele zaglądania. Myślę, że bardzo długo, bardzo długo będzie, będzie jeździł bez jakichś tam większych potrzeb zaglądania do niego. Jeżeli chodzi o dyferki w, w Traxxasach i w tym modelu, to one też raczej mają dobre, dobre opinie i opinie takich, do których też niekoniecznie trzeba tak często zaglądać i wykonywać jakichś tam zmian tych, tych, tych płynów. Natomiast jak już przyjdzie, jak już przyjdzie coś grzebać, coś serwisować, coś wymieniać, no to trzeba ten model trochę poznać, ponieważ no wiele, to nie jest tylko moja opinia, ale jednak wiele osób uważa, że no, serwisowanie pod kątem serwisowym ten model jest dosyć, dosyć wymagający, powiedzmy bardziej niż, niż przeciętny, ale też i znam kolegów, którzy mówią, że bardzo lubią w tym, w tym modelu, z tym modelem pracować. Jak się już pozna jego konstrukcję, budowę, to jest to, jest to naturalne. Ja tutaj troszkę w nim pogrzebałem z takich, z takich podstaw i no nie miałem jakichś większych, jakichś większych tutaj problemów, ale przyznam, że no to nie ja wykonywałem tutaj, tylko kolega wykonał mi ten pełny, pełny serwis auta, także on gdzieś tam sobie z tym tutaj sprawnie, sprawnie poradził. Jeśli chodzi o napędzanie tego modelu, to tutaj jesteśmy skazani na używanie dwóch pakietów. Jeden wchodzi z tej strony, drugi analogicznie z drugiej strony. Tutaj pasują sześć lub tak do sześć tysięcy pięćset trzy S, dwie sztuki. Rozwiązanie, które poza tym, że no, trzeba po prostu być przygotowanym na to, że ładujemy podwójnie zawsze te pakiety, to, to jest całkiem użytkowe. Te kieszenie są dosyć fajne. Zdarzyło mi się, że gdzieś podczas jazdy tylko i jedno to zapięcie mi się tak luzowało, nigdy mi się nie wypięły całościowo, natomiast tego bym pil-, tego bym pilnował. Pakiety są dosyć fajnie chronione, bo to jest, one są w pełni tutaj zamknięte. Są też chłodzone, to jest fajne, fajne, ciekawe rozwiązanie. Tutaj mamy wloty, widzicie, wloty powietrza, które w jakiś sposób to powietrze tam jednak do pakietów przyjmują, a tutaj z drugiej strony jest, jest ujście, także no i samoistnie, i na zasadzie takiego przepływu powietrza tutaj Te pakiety są, są dosyć jednak chłodzone, to jest bardzo fajne, że nie są zamknięte w takim szczelnej, w takiej szczelnej obudowie. Jeśli chodzi o, o elektronikę, zarówno regiel, silnik, serwa i aparatura to jest dosyć, tak powiem, standardowo tutaj, standardowo traksasowo, czyli ten, te serwa, no jak to w R T R-ach, powiedzmy te wyjściowe serwa po prostu są i nadają się do takich, do, na, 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 na początek, do, do jazdy, tak samo jak i aparatura. Może mieć większych lub mniejszych zwolenników, ale, ale generalnie, generalnie jest, jest użytkowa. Jeżeli chodzi o natomiast o silnik i regulator, no to tutaj już opinie są, są różne. Ja akurat tutaj mam wsadzoną już inną, inny napęd, to jest Max osiem i z, z, z Hobbywinga, natomiast ta, ta, ta seryjna, no to te, te regulatory tutaj w, no, opinie powiedzmy tak, no mają, że tak powiem, różne silniki, natomiast zazwyczaj mają bardzo, bardzo dobre opinie. Znów na początek do, do jazdy na pewno coś wystarczającego. W trakcie, jak chcemy coraz więcej od tego modelu oczekujemy, to, to życie Wam pokaże, że, że warto to po prostu sobie myśleć nad, nad zmianą. Ja do tego modelu akurat zdecydowałem się na dobór Badlandsów, Badlandsy trzy osiem. Nie za duże, nie za małe koła, które na pewno tutaj nie nadwyrężają całego układu napędowego. Jeździłem też na padlach, też ten model sobie z tym, sobie z tym radził. A jeżeli chodzi o seryjne koła, to one mają taką, są, są, są większe, ale są dosyć, są dosyć lekkie, także, bo też jeździłem takim seryjnym, seryjnym Revo, widziałem, widziałem też w akcji, sam też takim seryjnym Revo jeździłem i no powiedzmy ta bazowa, uważam też ta bazowa, bazowa konfiguracja tego, tego modelu jest całkiem, całkiem przyjemna, całkiem fajna i mogę, mm, mogę jakby spiąć tutaj w, w całość, jeżeli chodzi o, o moją, o moją opinię o tym, o tym modelu. Jeżeli połączymy to z tym, że dostępność do części jest bardzo dobra i te części nie są, zazwyczaj nie są w wygórowanych cenach, a jak chcemy tam powiedzmy inwestować, to mamy do wyboru wiele, wiele akcesoriów tuningowych, już wtedy częściej, często kosztownych, ale jednak po prostu wybór, wybór jest bardzo duży, to możemy sobie, możemy sobie upgrade'y robić naprawdę bardzo, bardzo duże. I tą granicę, <laughs> tak jak wspomniałem, tej wytrzymałości, sprawności, szybkości, szybkości stopniowo, stopniowo podnosić. Uważam ten sprzęt za dobry.
Z racji tego, na jakim ja jestem etapie, jeżeli chodzi o R C i tym samym moje wymagania, jakie chcę, żeby model spełniał, nie jest to w tej seryjnej wersji akurat model dla mnie. Natomiast jeżeli jesteście na takim bardziej początku drogi, to myślę, że jak, jak najbardziej nie będzie to, nie będzie to pomyłka. A jeżeli chcecie robić takie rzeczy i jak chociażby gdzieś tam na, na tych bardziej mm, agresywnych, że tak powiem, filmikach w moim, w moim wydaniu i chcecie, żeby ten, ten model się trzymał i wytrzymywał to bez żadnych problemów, no to szukałbym, to trzeba tak, to powiedziałbym, że albo no musicie być przygotowani na sporą inwestycję, albo poszukałbym takiego modelu jak na przykład ten już zmodyfikowany, ale powiedzmy, no nazwę gdzieś tam to z pewnej, z pewnej ręki i zainteresował się właśnie takim, takim, takim sprzętem, takim modelem. Mogę Wam podpowiedzieć, że akurat wiem, że tutaj mój R C kolega Dawid, który ma bliźniaczą konfigurację w wielu aspektach tego takiego właśnie rewiaka, no zastanawia się nad zmianą, a jego sprzęt jest w idealnym stanie, bo on dosłownie kilka razy nim gdzieś tam śmigał, także nawet wspominał, że może będzie go akurat wystawiał na sell, więc jakby coś to, to pytajcie, to pytajcie Dawida, bo tu akurat mogę, mm, mogę polecić i jego, i ten model, którym, którym on też tam kilka razy pojeździł. Jak macie jakieś pytania jeszcze dotyczące Revo w takim wydaniu jak tutaj, na które będę mógł odpowiedzieć, to dawajcie, oczywiście odzywajcie się w komentarzach, piszcie, zapraszam Was na grupę R C Koledzy i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że no, chociaż części z Was w jakiś sposób ta, taki, taki filmik, taki materiał po prostu pomoże w podjęciu właściwej decyzji. Trzymajcie się, do zobaczenia.